Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z tematyki zakupowej. Tym razem będą to pierwsze takie zakupy przedświąteczne, więc jeśli jesteście ciekawi, co można dorwać już w Pepco, w Rossmannie i innych sklepach, to oczywiście zachęcam do oglądania dalszej części filmu. Te rzeczy są jeszcze dostępne, więc myślę, że tutaj spokojnie to, co Wam pokażę, jesteście w stanie jeszcze dostać i po prostu muszę to jakoś tak przelecieć przez to, bo dosyć sporo się tego nazbierało. Nie zakupiłam tego w 1-2 dni, tylko tak zbierałam, zbierałam, aż się uzbierało i może rozpocznę od Rossmanna, chociaż Pepco jest bardziej interesujące, ale w Rossmannie wbrew pozorom jest bardzo spory dział, jeśli chodzi o akcesoria świąteczne. I rozpocznę może właśnie od takich typowych świątecznych dekoracji, jakimi są chociażby takie śnieżynki oraz drewniane choineczki. Są pomalowane na biało, na czerwonym sznurku i koralik jest również czerwony i jedna taka sztuka kosztowała chyba 3 zł, więc stwierdziłam, że biorę i albo wykorzystam na przykład do kartek świątecznych, albo zawieszę na choinkę, albo jakoś inaczej to wykorzystam. Jeśli już jesteśmy w tematyce drewnianych dekoracji, to w Rossmannie jesteście w stanie również dostać takie drewniane czerwone renifery w drewnianym pudełku i to kosztowało chyba niecałe 10 zł. Mamy tutaj 12 reniferów, zawieszki drewniane, które prezentują się naprawdę bardzo porządnie, więc naprawdę to nie mogło znaleźć się w moim koszyku i takim to sposobem wrzuciłam go. Tutaj na dziale takim kuchennym wzięłam sobie również taki sznurek, który wygląda podobnie jak taki sznurek jutowy, ale nie szczępi się tak bardzo. Jest to tworzywo sztuczne, więc tutaj być może się również mi w jakimś DIY-u przyda. Kosztował około chyba 5 zł. Również mnóstwo tasiemek, które możecie w Rossmannie dostać i mam tutaj 6 tasiemek w długości 4 metrów. One są wąskie, bo one mają chyba pół centymetra bądź centymetr, ale są brokatowe. Myślę, że fajnie można je wkomponować, czy to w pakowanie prezentów, czy też w jakieś kartki świąteczne bądź inne DIY świąteczne, więc jest naprawdę ogromny wybór takich wstążek w Rossmannie. Również bardzo ucieszyłam się na widok tych oto filcowych podkładek. W zeszłym roku nie dostałam takich typowo świątecznych podkładek, a właśnie w Rossmannie w zeszłym roku kupiłam filcowe podkładki właśnie tego typu czerwone z wytłoczonymi wzorami. I te idealnie będą mi pasować do koncepcji stołu, który mam w chwili obecnej w głowie na Wigilię, więc tutaj takie szare filcowe Z wyciętymi różnego rodzaju śnieżynkami za 4 zł. Jest tu 6 tych podkładek, więc naprawdę po prostu mega się ucieszyłam, gdy je zobaczyłam. I również na tym dziale świątecznym wzięłam dwie puszki. Jedna jest to brokat srebrny, a drugi jest to mróz na szyby, był również sztuczny śnieg. I to oczywiście również wykorzystam do DIY-ów i chyba 7 zł jedna taka puszka kosztowała, więc to by było tyle, jeśli chodzi o Rossmann. Wydaje mi się, że nic tutaj nie pominęłam. Z innych sklepów może Wam teraz pokażę rzeczy. Pierwszą rzeczą taką stricte świąteczną, którą zakupiłam, były to takie lampki LEDowe, 20 sztuk z Lidla, które kosztowały 20 zł i one 20, no co ja Wam mówię, 9, 12 zł chyba kosztowało, więc dosyć sporo, bo wiem, że w internecie można dostać je dużo, dużo taniej i po prostu są to takie przezroczyste lampki LED, zasilane tutaj na baterię, więc możecie je włożyć gdzie bądź i po prostu one świecą w zimnym kolorze, lampeczki są, a nie w ciepłym, ponieważ ja wolę jednak ten chłodny odcień światła, więc stwierdziłam, że wezmę, więc tak jak już mówiłam, w Lidlu były to moje jedne z pierwszych takich świątecznych zakupów i Lidl teraz niedługo będzie miał naprawdę mega ofertę, jeśli chodzi o świąteczną dekorację, więc tam również warto zaczepić swoje oko. W Carrefour zakupiłam takie papierowe chusteczki, również śnieżynki, szare w śnieżynki, bo one mi mega pasują do koncepcji stołu, którą mam. I tu jest 20 serwetek, 33 na 33, takie srebrne, lekko połyskujące. Wpadły mi w oko i wzięłam, chyba kosztowały 8 zł, były dosyć drogie. Dalej, w Castoramie. W Castoramie jest mega dział z dekoracjami i naprawdę macie to wszystko podzielone kolorystycznie, więc jeśli macie koncepcję jakąś na wystrój, na przykład srebrno-biało-czerwony, to po prostu idziecie tam, konkretne działy obskakujecie i macie wszystko. I tutaj już w zeszłym roku one mi się podobały, ale niestety były wykupione. Niech Was nie zmyli to, że jest biały i czarny w jednym pudełku. Po prostu kupiłam z moją koleżanką dwa opakowania i się podzieliłyśmy, że wzięłyśmy jeden taki, drugi taki. Są to jelonki brokatowe, które występują jeszcze w innych kolorach i dwa takie jelonki kosztują 8 zł bądź koło 10 zł, już nie jestem w stanie Wam powiedzieć, ale dla tych jelonków po prostu Warto wybrać się do Castoramy, ponieważ są przepiękne, brokatowe, super wykonane. Jeszcze nie wiem, gdzie ja je tutaj umieszczę w dekoracjach, ale na pewno będą grały pierwsze skrzypce. W Castoramie również zapas dwustronnej taśmy, która jest niezbędna. Wzięłam również w Castoramie takie przylepce na rzep, do których prawdopodobnie, które prawdopodobnie <laughs> będę zaczepiać wieńca adwentowe, więc tutaj takie oto przylepce. I jeszcze ze Stokrotki zakupiłam sobie książkę z potrawami wigilijnymi, ona kosztowała 7 zł. Ogólnie dział taki książkowy w sklepie Stokrotka, aż się poplułam, jest naprawdę mega bogaty i ja zazwyczaj tam, gdy robię zakupy, rzadko kiedy wychodzę bez jakiejś książki, więc tutaj wzięłam sobie potrawy wigilijne. Jest tu przegląd takich klasycznych potraw wigilijnych, więc można się zainspirować, zobaczyć, jak się te przepisy mają w stosunku do tego, co znamy z domu rodzinnego, więc stwierdziłam, że na pewno się w tym roku przyda. No to dobra, Pepco, Pepco, teraz Pepco! Pokażę Wam rzeczy, które zakupiłam w Pepco i pierwszy mój pobyt w Pepco zakończył się zakupem kolejnej książki kucharskiej, które uwielbiam, więc ile bym książek kucharskich nie dostała, to zawsze będę się cieszyć. I w Pepco były dwa bądź trzy rodzaje tych książek. Ja się zdecydowałam na rodzinną książkę kucharską, pierwsze, drugie danie i deser. Książka kosztowała 20 zł, jest mega wykonana w twardej oprawie. Spory format, ale tak jak sama nazwa wskazuje, jest super wydana w ogóle. Jest inspiracja na pierwsze, drugie danie oraz deser, więc pod tym względem możecie naprawdę zaczerpnąć wiele inspiracji, jeśli chodzi o codzienne obiady i tak dalej, więc daję Wam cynk, że za 20 zł możecie dostać taką książkę w Pepco. Była również nowoczesna kuchnia i tradycyjna kuchnia babci czy coś takiego, więc to tak, z takich jeszcze nieświątecznych rzeczy, a kuchennych jednak taki oto pojemnik plastikowy, który kosztował 10 zł z otwieranym tutaj dekielkiem w ten sposób i dekielkiem otwieranym w ten sposób. Ja bardzo często robię naleśniki i pancake'i i po prostu taki oto pojemnik jest mi niezbędny, żeby po prostu włożyć tutaj mikser i wszystko ładnie wymieszać na gładką masę. Ma również tutaj nóżki, które sprawiają, że jest to pojemnik antypoślizgowy za 10 zł. Naprawdę myślę, że fajna sprawa. Z promocji takich, z kosza takiego promocyjnego również z złoty 50 wzięłam taki zestaw do wycinania i rzeźbienia w dyni. Bardzo taki podstawowy, jakościowo Jak się pewnie domyślacie, nie ma tutaj szału, ale za złoty 50 przecenione z 5 zł stwierdziłam, że wezmę na następny rok, będzie. I teraz tutaj patrzę, czy mam jakieś nieświąteczne rzeczy. Skarpetki 2 zł, taka biała skarpetka są mi potrzebne do DIY-u, więc wzięłam skarpetki. No i teraz przechodzimy właśnie do tych rzeczy świątecznych, choć ten koszyk, w którym to wszystko mam, nie jest w tematyce świątecznej, ale niestety, no jest mi potrzebny w domu, więc wzięłam właśnie taki oto pojemnik, który jest biało-czarny, kosztował 15 zł, bez przykrywki, bo pokrywka nie jest mi potrzebna, czarny w środku. Jak widzicie, spory przekrój tego typu koszyków, pojemników jest w Pepco, więc daję Wam cynk. No i teraz w końcu te świąteczne dekoracje. Pepco zawsze co roku zaskakuje nie tylko w święta, ale również w inne okazje poszewkami, które kosztują 10 zł, które są bardzo dobrej jakości i przepięknie wyglądają. I w tym roku również Pepco ma przepiękne poszewki. Ja zdecydowałam się na tą, która idealnie pasuje mi kolorystycznie do tego, w jaki sposób chcę w te święta udekorować mieszkanie, czyli będzie to biel, szarość oraz czerwień. I ta poszewka jest po prostu kwintesencją tegorocznych świąt w moim chwili obecnej mniemaniu. Przepiękna, za 10 zł, 40 na 40, no po prostu nie opłaca się szyć, ponieważ no za dychę takiego materiału na pewno nie dostanę. Na zameczek tutaj kryty, więc super jakość i również wiele innych wzorów i kolorów jesteście w stanie w Pepco dostać, więc po same te poszewki warto się wybrać do Pepco. To już pokazywało bardzo wiele dziewczyn, ja również zdecydowałam się na ich zakup, czyli są to takie papierowe, sztywne pudełeczka, w których możecie upiec muffinki. Za 5 zł macie tutaj sztuk 20. Nie, jest tutaj napisane, że 20 groszy za sztukę. Więc ogólnie rzecz biorąc, na pewno porcję taką solidną tych muffinek można upiec, więc pod tym względem myślę, że się to również opłaca i były również szare z białymi gwiazdkami. W temacie takim pieczeniowym nie mogłam się oprzeć. Jest to kolejna seria stemplów do robienia ciastek i tutaj za 10 zł macie w cenie obręcz, w którą po prostu wycinacie sobie kółko, a potem do tej obręczy wkładacie tutaj, dlaczego to nie pasuje? Powinno gładko tutaj wejść, ale mniejsza z tym, macie obręcz i potem na tym wyciętym już kółeczku wyciskacie wzór i tak naprawdę o ile ciastka mam już chyba z trzech zestawów, bo jest bardzo popularny, to właśnie tego bałwanka oraz reniferka nie posiadam w swojej kolekcji, więc stwierdziłam, że biorę. Na takim drewnianym stemplu macie takie silikonowe nakładki, które wrzucacie i po prostu jest to fajna alternatywa na ciasteczka bożonarodzeniowe, więc tutaj serdecznie Wam polecam. Zbliżam się ku końcowi. Kolejną rzeczą, jaką Wam pokażę, za 5 zł jesteście w stanie dostać w Pepco takie oto winietki na prezenty, już gotowe, bardzo takie świąteczne i klasyczne, brokatowe, srebrne oraz białe i tutaj również takie jakby lustrzane renifery oraz napis Merry Christmas, więc tutaj za piątaka jest ich też tutaj sporo, więc na pewno na większość prezentów wystarczy. Tasiemka, którą przy kasie można zakupić, ja wzięłam taką z wąsami, 3 zł kosztuje, nie wiem ile metrów tutaj jest, bo nie napisali na opakowaniu, ale takie wąsy do ozdobienia prezentu dla faceta myślę, że będą super opcją. I za 3 zł wzięłam również pakiet takich oto naklejek również bożonarodzeniowych, które przykleję albo na kartki bożonarodzeniowe do środka, albo w jakiś inny sposób wykorzystam. Są tu girlandy, jakieś ostrokrzewy, bombki, choinki, tym podobne rzeczy, więc na pewno się opłacało, ponieważ mamy tutaj za 3 zł bardzo duży wybór takich naklejeczek, więc na pewno tutaj się to przyda. I to by było tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o ten haul. Większość ozdób świątecznych typu bombki i tak dalej zakupiłam w zeszłym roku, ale myślę, że jeszcze co nieco się tutaj pojawi, więc w temacie vlogmasu na pewno jeszcze jakiś tego typu haul się pojawi. Ten jest taki zapowiadający, ponieważ już tak naprawdę od połowy listopada jesteście w stanie praktycznie w każdym supermarkecie, sklepie dostać ozdoby świąteczne, więc tutaj na pewno to, co chcecie, znajdziecie, wystarczy poszperać, a jeśli nie stacjonarnie, to na pewno przez internet dostaniecie dosłownie wszystko, więc to by było tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że okazał się dla Was inspirujący, a tymczasem dziękuję serdecznie za uwagę i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa! Pa!